Siema, ja jestem Florsen i witam was w kolejnym odcinku z gry Dead by Daylight. Ogólnie to przepraszam za to, że przez kilka miesięcy nie było filmów, ale ogólnie to problemy techniczne, moje lenistwo, jeszcze szkoła, tak więc jakoś się to uzbierało, ale wreszcie nabyłem ochoty, żeby coś nagrać. W dzisiejszym odcinku będę grał Dredge'em, a moim build jest pod Exposed, a w nim jest tak. Dragon's Grip. Jeśli kopnę generator, to przez następne trzydzieści sekund, jeśli surv dotknie ten generator, krzyknie i będzie exposed na sześćdziesiąt sekund. Ten perk ma cooldown osiemdziesiąt sekund. Make your choice. Jeśli jestem od haka co najmniej odległości trzydzieści dwa metry, to jeśli surv ściągnie innego surva, to wtedy ten surv ma na sobie status exposed na sześćdziesiąt sekund. Hex Devour Hope. Jeśli jestem odległości co najmniej dwudziestu czterech metrów od haka, wtedy dostaję tokeny. Dwa tokeny dają mi pięć procent haste'a po powieszeniu surva. Trzy tokeny każdego surva mam na strzała, a pięć tokenów mogę zabić każdego surva własnoręcznie. I mam jeszcze w buildzie Starstrucka, czyli jeśli niosę surva, to każdy surv w moim terrorze ma status exposed i jeśli wyjdą z tego terrora albo powieszę surva, mam jeszcze przez trzydzieści sekund tego exposed. Ten perk ma cooldown sześćdziesiąt sekund. Moimi addonami są tak. Iridescent Wooden Plank, czyli jeśli podczas, i-, jeśli jest Nightfall, to ostatnie dwanaście sekund Nightfalla wszystkie surwy są na strzała i Field Recorder, czyli po prostu mam Nightfalla na początku gry i na końcu gry. I jeśli surv wejdzie w mój remnant, to mają status exposed, exhaust znaczy się na piętnaście sekund. No i to byłoby wszystko z tego buildu. Widzimy się w meczu. No i jesteśmy w meczu na Macmillanie. Niestety tutaj surwy mnie wzięły, co jest dla mnie bólem. Och, dobra, i czas rozpocząć mecz. Dobra, ściana zniszczona. Widzę, że Deviura mam chyba w dość ciulowym miejscu niestety. Ale mówi się trudno. O, oczywiście tam żadnych szafek nie, nie ma. Gdzieś tutaj widziałem heartbeat, znaczy w sumie słyszałem bardziej. Ale... Bez... Gdzie? O, za kamieniem. W sumie za drzewem dokładniej. Cześć, Kate. O, widzę, że robi taktykę bieganie.
Dzięki, Kate. O, pierwszy gen widzę, że już został zrobiony. Dobra, idziemy powiesić na hak. Niestety Nightfall widzę, że już mi się skończył. Dobra. Pierwszy hak. Absolutnie nie pamiętam, w sumie nie patrzyłem do końca, gdzie ten gen został zrobiony. Już wiem, gdzie został zrobiony. Cześć, Nea. O, widzę, że biegniesz do przodu, czyli kontra na Dredge'a. O, super okno. O Jezu. Nie wiem, jak się na to gra w sumie. Okej. Czy miała expose na sobie? Dobra, Nea, chodź tutaj. Nie, ti, ti. O kurde, co ja zrobiłem? O, cześć, Nea. Tego nie było, to się wytnie. Jak wiadomo. Montaż. Okej. Czy... Eee, ruch, momento. Dzięki, Nea. Dobra, niszczymy paletę. O Jezu, bez info granie to jest trochę ból, szczerze. Ale mówi się trudno. Widzę tam Feng Moon, która ma na sobie status exposed. Cześć, Feng. Pa, Feng. Starstruck Value, let's go. Tu mamy hak. Uwielbiam niszczenie tych zamków. O Jezu. E, dzień, dobra, internet. Kate krzyknęła. Hmm. Tam jest Nea. Kopnijmy tego gena. Dobra, teleportujemy się. I gdzie są ludzie? Czas szukać ludziów. Tutaj jest ktoś.
Okej, Kate, to było ciekawe. Już wiedzą, że mam Deviura. Ale mówi się trudno. Dobra. Wieszamy cię na haku. I czas robić dalszą podróż. Idę na razie kopnąć jeszcze tego gena, jeśli trzeba, nie trzeba. No i Dewiór padł. Źle się tepnąłem jeszcze. Ech, smutek. Czemu dostałem... A! <laughs> Już wiem, czemu dostałem haste'a. Zobaczmy, co zrobisz. Mądre posunięcie. Mm, to też było dosyć mądre. Zobaczmy, jak myśli. Myśli. Chciałem tylko szczerze zobaczyć tyle. To był ładne uderzenie. Dobra. Mm, gdzieś tam pobiegła. Tu. I nie wiem, gdzie dalej. A tu są ślady, dobra. Cześć, Feng. Feng, chodź tutaj do mnie, chodź do pancia. Chodź do pancia, chodź. Chodź, Feng. Chodź, Feng. O, genta, gena mi tam zrobili. Żal. Ładnie, dobra, udało się. Dobra, podnosimy ciebie. I dajemy ciebie na hak tutaj. Siup. Dobra. Jezu, to brak info boli. Bo ten gen był trochę robiony, widzę. Sprawdzę, czy nikogo tutaj nie ma. A, chwila. Nie mam tu teleportu. Widzę tam Dawida. Dawid. Dawid, czy ty masz serio sprinta, czy ty myślisz, że jesteś niewidzialny po prostu? Myślałeś, że jesteś niewidzialny po prostu. Dobra, tam surf mi uciekł. Dobra, podnosimy Dawida. Zaraz mamy Nightfalla. Widzę, że dostałem pingu. Nie wiem czemu. O, już nie mam pingu. Dobra, wieszamy Dawida. Dobra, gdzie mogą być surwy? O, super, teraz. O, widzę tutaj kogoś. <laughs> Myślałeś, że się schowasz, serio? Ależ chwila, jak się kuca, to jest mniejsza widoczność tego? Czy mi się wydaje tylko?
Eee, nie trafiło to, co mnie szczerze zaskoczyło. Okej, Kate. Zrzuci paletę. Teraz rzuci paletę. I Kate będzie leżeć. Jak pies. Dobra. Czemu jak pies? Nie wiem. E, dobra. Wieszamy ciebie tutaj na hak. O, i umierasz na tym haku. E, to było interesujące, że to... Chodź, chodź, chodź tutaj! Kurde, te dwanaście sekund to trochę za krótko, imo. Ta... Co ja, co ja tu odwaliłem? To ja nawet nie wiem. Eee, jestem botem w tą grę. Pobiegłaś dalej, widzę. Zniszczę tą paletę. Przeszłaś przez okno. Gena mi zrobili. Cześć, Węg. O Jezu, myślałem, że znowu nie trafię jak bot największy. Pewnie przez okno przeskoczy, tak jak myślałem. O Jezu, ta mapa. Te super okna. Chodź tu, Feng. Co ja zrobiłem? Co, co? Ja w... Ja nie wiem, ona mi zrobiła Witeka, który na mnie zadziałał. Jestem botem. Oficjalnie. Jestem najgorszym graczem w D B D. E, to nie był hak, tylko gen. E, dobra. Jezu, ja takie głupie rzeczy to odwalam. Serio. Ten gen, nie wiem, czy był robiony. Ten gen jest ewidentnie robiony. I ten Dawid ma sprinta, tak jak myślałem w sumie, ale nie wiem, co ten Dawid trochę robi. Dawid jest tutaj. E, jeszcze tam widzę, że Nea gdzieś jest. Najlepsza taktyka, po prostu bieganie do przodu. Zobaczmy, czy gdzieś Neę tu w pobliżu będę mieć. Po prostu chcę... O! Czy ty kamieniem rzuciłaś? O Jezu, te dzikie okna, których jeszcze do końca w sumie nie znam. Cześć, Nea.
Dobra, Nea, chodź tutaj i kończymy tą rozgrywkę. Eee, what the fuck? What the fuck? Po prostu what the fuck? Serio? Czemu się na to dałem? Co jest ze mną dzisiaj nie tak? To ja nie wiem. Jest tu piwnica, nie ma. <laughs> Kurde, tutaj tyle takich głupich rzeczy zrobiłem, że ja nie wiem po prostu. I jeszcze to jakimś cudem wygrałem. Idziesz na hak, mój drogi. No i widzimy się w endscreenie w skrócie. No i jesteśmy już po meczu właśnie. Powiem szczerze, w tym meczu co... ja nie wiem, co ja robiłem. Nigdy czegoś takiego nie robiłem w tym meczu jakoś tak wyjątkowo. <laughs> Co było śmieszne, ale czasami można być debilem. A ja nim zawsze jestem na przykład. To był dobry mecz, G G. A, pięć kropek. I to... I widzimy się w następnym meczu. O Jezu, dobra. Drugi mecz na Garden of Joy. Dobra. Gramy Dredge'em. Jeszcze jestem... E... Oczywiście to jest przerwa kilkumiesięczna od grania pierwszego meczu, bo to jestem ja, jestem dosyć leniwy. Mi się trochę szczerze nie chciało nagrywać. Czy ja słyszałem oddech? Wydawało mi się chyba. Dobra, teleportujemy się. Rzucam paletę? Nie, nie zrzucili. Dobra, Elodie, masz pierwsze uderzenie. Dobra, chodź do Elodie. Ojejku, ale głośną grę mam. Jak ona te odległości już zrobiła, to ja nie wiem szczerze. O, kolejna paleta, super. Pewnie Dead Hard. U, jednak brak Dead Harda. Dobra. Podnosimy. I na hak. Tu mam hak. Się teleportuję do Blaszaka, bo pewnie tam będzie typiara jeszcze. Albo gdzieś tutaj może być jeszcze chłop. Się teleportuję. O, cześć Nea. To by się spodziewał, że ty tu będziesz, co nie? Uderzenie na Nea. Och jej, ktoś dotknął gena i krzyknął. Tu jest Elodie. A gdzie tamta się ukryła, to ja nie wiem. Dobra, chodź tu, Nia.
Dobra, udało mi się to zrobić. Nie wiem nawet jak. Dobra, podnoszę od razu. Tu mam hak. Wieszamy na nim. Dobra. Drugi hak dla mnie. Idziemy do blaszaka. O, tutaj jest Feng. Feng ma na sobie Exposa. Tak więc no. Może zdążę ją złapać przez ten czas, ale szczerze wątpię. Okej. Dobra, to było ładne, co zrobiła. Porobiła mnie teraz. A ja zrąbałem. Dobra, kończy jej się Expose niestety. Ojejku, te palety, dobra. Dobra, dobra, dobra. Yy, wracam pod hak. Muszę pod hak wracać. Pod hak wracam po Elodie. Co ja zrobiłem teraz, to ja nie wiem, ale zrąbałem mi to porządnie. O Jezu, zamknięta szafka. Super. Teraz nie wiem, gdzie jest. Teraz nie wiem, gdzie jest. O Jezu, ale to zrąbałem. E, dobra, tam są. Teleportuję się. No. Czemu tu nikogo nie ma? Czy to nie był zasięg? Nie wiem. Tu nikogo nie ma. Tu? Nie wiem. Tu. Ojejku. Błagam, żeby nie miała balansa tylko. Dobra, nie ma balansa. Zarąbiście. Ja was tam, typiarze, widzę. Dobra. Może kogoś... Nevermind. Nikogo nie zdążyłem. Są ślady. Dobra, skopię tego gena. Szkoda, że ten Dragon's Grip ma tak długi cooldown. Bo ten perk ma jakikolwiek potencjał. Dobra. Mm. Ojejku, ten duży to jest ból. O, to okno się może pojawić. Zapomniałem o nim.
A tu paleta jest! Nie widziałem jej. Beka. Dzięki, gro. Czemu mam spadki F P S-ów? Pewnie przez O B S-a lub coś. Dobra, to może być ból. Co? Chwila, to było pół sekundy? X D? Dobra, podnoszę ją, oby nie miała D S-a i ją zabijam. Dobra. A, pro gaming, tunneling tak zwany. Ale powiem szczerze, to jest bardzo ciężka mapa dla killera akurat. Chociaż jakiekolwiek szafki mam. Dobra, są gdzieś w blaszaku, to się tam tepnę. No, serio? Serio, ja tego nie ogarnąłem wcześniej? Dobra, potrzebuję Feng. Co? Dobra, ale ją słyszałem chociaż. Więc chociaż tyle. O Jezu, kolejna paleta. Dobra, uderzenie. Cześć, Feng. Zobaczymy, czy to kolejny progamer z Dead Hardem. Chyba nie. W sumie nie wiem. Dobra, podnosimy, wieszamy na haku i znowu wielkie poszukiwania, gdzie mogą być. Ach, jak ja kocham te duży, co nie? Dobra, chodź tu, Fe-, Meg. Ty masz Dead Harda, to pamiętam. Muszę na to uważać. To powinien być zasięg na tego. Tak, zasięg był. Dobra, muszę na nich teraz straszny pressure nawie-, nawie-, bleh, dawać im. Może ktoś tu będzie. Dobra, są pod hakiem. Cześć, Feng. Off the record. Nie, jednak nie off the record. Wracam pod hak, bo pewnie Elodie pójdzie. Albo jednak nie. Hmm, myślałem, że pójdzie.
O, cześć, Feng. Czy mam tu hak? Dobra, mam. Ona już się nie wiggluje, więc jest dobrze. Wieszamy cię na haku. Oni mają jakiś will make, bo się strasznie szybko leczą. Obstawiam, że Elodie ma will make w buildzie. I to tak mocno obstawiam. Dobra, to jest Elodie. Wiedziałem. E, co? Ja jej absolutnie nie widziałem teraz. Ty miałeś też chyba Dead Harda, z czego pamiętam. Ta, Dead Hard Gamer. Nietrafiony skillcheck prawdopodobnie. Zrobię im tak, bo może będzie zasięg Starstrucka. Dobra, idziemy na hak. O, jeszcze nie umierasz. Ból. Nikogo nie ma. Nie widziałem nóżki? Ha! Dobrze widziałem, przez zawieszkę. Dobra, Starstruck Value, let's go. Tu mam hak. Wieszamy cię na haku. I jeszcze... Oj, Elodie, Elodie. Dobra, dobra, to było piękne. Dobra, albo jak... Dobra, to było piękne, nie spodziewałem się tego. Aż tak pięknego zagrania się nie spodziewałem za nic, co nie? Dobra, chodź tu, Fengmin. Magma of the record. Sorry, nie jestem litościwy dla Feng akurat. Dobra, tu mamy hak. Wieszamy cię na haku. Kopnę tego gena. <laughs> Błagam, żeby to się nagrało, bo to jest piękny mecz.
Dobra, czyli Meg się wyleczyła. Dobra, teraz musimy ich znaleźć, gdzie będą, co nie? Co to było za jakaś zrespiona tekstura liści jakiś? Nie pamiętam, jak to się nazywało szczerze. Ojejku, te szafki tutaj to jest ból. Zniszczę już ten zamek, żeby mi nie przeszkadzał. Zniszczę tą paletę. Jak mi się naładuje, muszę się teleportować do góry. Uuu, gen nie jest robiony. Śmiesznie, dobra. Jejku, oni mi wszystkie szafki pozamykali. Bez tego kalendarza to nie jest zbyt wygodnie. O, cześć Elodie. Ojejku. Myślałem, że szczerze trafię. Ale nie trafiłem. Więc żal. Więc tu biegniesz, dobra. Ale te spadki F P S-ów mnie denerwują szczerze. Pewnie przez O B S-a mam spadki F P S-ów, bo zazwyczaj nie mam takich spadków, co nie? Oj, pff. Chwila. Nie, co? Ona na górze jest. A zobaczmy, gdzie mnie to zabierze. Absolutnie nigdzie. Super. Myślałem, że mnie to gdzieś zabierze. Super dziura, polecam. Nie wiem, czy mogłem się teleportować, czy nie. Dobra, czyli biegniesz do przodu. Ojejku, nie zniszczyłem tej palety, serio? Dobra, joń. Trzy fragi. Dobra, trzy fragi. Zarąbiście. Praktycznie perkless, co nie? Dobra. Czekaj, gdzie teraz może być? Tu? Nie. O, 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 słyszałem, słyszałem, słyszałem.
Kurde. Ajajaj. Ajajaj. Za późno usłyszałem szczerze i się trochę pogubiłem. Dobra, szukamy hacza teraz. Jakby jak znajdzie, to się mówi trudno. Czemu od razu wyszedłem? Dobra, nie wiem. O, cześć Meg. A poczekajmy tak jeszcze chwilę. Nie, addon value. Wreszcie ten addon value. Tylko tyle chciałem. Dobra, no to wieszamy cię. I widzimy się w ekranie końcowym. No i jesteśmy właśnie w ekranie końcowym. Merciless Killer. To był bardzo dobry mecz, ale szczerze trochę się źle z tym czuję, że musiałem niby stunelować, ale zarazem nie czuję się z tym źle. Więc, e, wywalone. G G. Tam cztery, bo ta mapa to jest ból. O, to miała miała lightweighta. O, Meg miała Spine Chilla. To korzysta z Spine Chilla teraz. Nie rozumiem tego. A, i miała Iron Willa. Przed chwilą myślałem, że mogła mieć off the record. Dlatego jej nie słyszałem. Dobra. No to był to dobry mecz. No i to byłoby na tyle. Jak widać, no w pierwszym meczu byłem trochę dzbanem, a w drugim meczu to musiałem się trochę spocić i jeszcze mi się mikro coś zrąbało. Nie wiem czemu, ale ten odcinek tak się wrzucę, bo znaczy mecz, bo był zarąbisty. No i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!